Siemano, witajcie, jestem Miecznik i dzisiaj jest kolejny odcinek z Fortnite'a na moim kanale i dzisiaj jest ze mną Fasolka.
Siema.
I dzisiaj będziemy uczyli ją grać w Fortnite. Spróbujemy to zrobić szybko i nie będzie na razie grała na arenie, bo tutaj jednak już są lepsi gracze. Zagramy na zwykłym trybie. Chcesz z kimś grać, z jedną osobą, z dwoma, czy z całym oddziałem?
Obojętnie. <laughs>
To może zagraj na początek solo. To na początku nasza kochana Fasolka zagra solo, tylko coś się... Jestem solo i widzimy się już w gierce. Cześć! Dobra, już Fasolka, gdzie będziemy lecieć? Na twierdzę, na park, na skarpy.
Jedźmy do parku!
Dobra, to lecimy na przyjemny park i jak będziemy już na przyjemnym parku, to będziemy się z wami widzieć.
Ale fajnie tańczy.
Ty też przecież możesz, popatrz, wybierz sobie taniec.
Ja wezmę sobie.
Ha, i Ola z Mio i Fasolka z Miotą. Dobra, widzimy się, jak będziemy na przyjemnym parku. Dobra, Fasolka już ląduje na przyjemnym parku. Tu masz broń, tu masz broń.
Gdzie?
Tutaj, idź, idź, idź do przodu. Tu masz pompę, pompę masz.
To, dobra.
No.
Podnoszę to.
Dobra. Idź, wejdź do domku przez okno.
Idę dalej. Okej.
I zejdź po schodach. Albo możesz wziąć bandaże.
Dobra, biorę bandaże.
I ty masz ziomka.
Gdzie? Gdzie mam ziomka?
Tutaj, idź do przodu. Do przodu idź.
Idę, idę.
W prawo. Do przodu. I przez okno, przez okno. Wyskocz. I teraz idź do tyłu, do tyłu, do tyłu. No, tutaj dobrze, dobrze. I tutaj jak masz jakieś tu...
To jest jakiś ziomek.
Dobra, dawaj, zaatakuj go.
Ładzie, ładzie, ładzie!
Dobrze!
Ładzie, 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 ładzie!
Dobrze! Przeładuj broń.
Dobra, przeładuję broń.
Dobrze, R przeładujesz. Dobra, z tyłu masz ziomka. Dobrze!
Walić go tu! Nie, nie, nie,
Dawaj, dawaj, dawaj! Dawaj, na kilofy.
nie,
Atakuj go, atakuj go. Musisz z bliska, bo nie masz... Kurde, zabił cię, bo nie miałaś amunicji w pompie.
kurde.
Dobra, widzimy się w kolejnej gierce.
Mogę teraz.
Dobra, gdzie lecimy, Fasolka? Na żywopłoty, na puszcze, czy na...
O, piszczą to
Dobra, to widzimy się, jak Fasolka będzie już na piszczącej puszczy, tak?
kliknęłam to. Tak.
Dobra, to cześć. Dobra, rozwalaj to, rozwalaj ten dach.
Ha.
Dobrze, dawaj, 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 dawaj. Wejdź do tego domku. Weź to i rozwal podłogę pod sobą, rozwal pod sobą podłogę. Dawaj, dawaj.
Psuję, psuję to.
A! Dobra, nie straciłaś obrażeń. A! Uciekaj, uciekaj! Nie bij go!
A, uciekaj!
Uciekaj na górę, idź na górę, idź na górę. Tu masz broń, weź ją, weź ją. Dobra. Weź ją do ręki.
Jak?
Tutaj masz kołowrotek, tu nim. I masz. Dawaj, dawaj, zabijesz go.
Gdzie on jest? Tam!
On ma ten sam skin co ty.
Tam.
Przeładuj.
Tam.
Tutaj.
Tak.
Dobrze!
Nie, kurde, Bolek, no.
Nie no. Kurde, zabili znowu fasolkę, ale 38 HP.
Ja jeszcze nie ogarniam tego z nimi. Jak się przeładowuje broń?
R. Tutaj masz R i przeładowujesz broń.
Ale kiedy mam to przeładować? Gdzie ja widzę, że jest przeładowana?
Tutaj jak masz tutaj takie kółeczko, prawda?
No.
To koło tego masz tutaj takie kwadraciki małe, prawda?
No.
I jak będzie jakiś szary, to znaczy, że zużyłaś amunicję. Jak będzie biały, to znaczy, że tyle masz amunicji. Rozumiesz?
No, to mam.
Dobra, widzimy się w następnej gierce. Dobra. Gdzie lecimy, fasolka? Na żywopłoty, na puszczę, na kościane krańce, może na iglicę, albo na farmę.
A ja chcę lecieć tu. Sklepowa zadyma.
Na sklepową zadymę chcesz?
Tak.
To zaznacz. Dobra.
Jakie jedno?
O, do sklepu. Dobra, widzimy się, jak będzie fasolka już na sklepowej. Cześć! Dobra, fasolka już wylądowała. Dawaj, niszcz. Niszcz. Dobrze, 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 dobrze.
A.
Otwórz skrzynkę E. I weź bronię. E. Weź apteczkę. E. I tam jest skrzynka za tobą. Taka z amunicją. Otwórz ją. Dobra. I zniszcz tą ścianę.
A?
Tak. Dawaj, dawaj, dawaj.
Niszczę przecież.
Jak uderzysz w te punkty, to więcej zadajesz. Weź tą broń, bo to jest lepsza. Dobrze, weź ją teraz. Kołowrotek.
Dobra.
Tak. I możesz teraz wejść tu. Skocz. Dobrze.
Ja was widzę.
Dawaj, idź do przodu, do przodu, do przodu. Teraz. Dawaj, możesz wejść do auta. Do Lamborghini. E. I... Uuu, będziesz jeździła Lambo.
A moment, bo chyba źle wysiadłem.
Dobra, wtedy, kiedy mamy chwilę wolnego, pytam się, ile musi być łapek, żeby nagrać z tobą kolejny odcinek.
Upsi. Poczekaj, bo auto muszę wykręcić.
<laughs>
Co się dzieje?
Dobra, ile powinno być łapek?
Dobra, niech będzie 8 łapek w górę.
O! Bardzo wysoki próg, ale wy dacie radę. Więc 8 łapeczek w górę i kolejny odcinek z fasolką.
Co to za dinozaur?
I teraz Raptor ją atakuje. <laughs> Pamiętajcie też, żeby zostawić subskrypcję na tym kanale. I wpadajcie też do Fasolki.
Ja nie mogę stąd wyjechać.
Tu jest typek. Tu jest ziomek.
No pan moment!
Wyjdź z auta, E.
No chwila,
Tu masz ziomka masz. O nie, no zabił.
Next. O, ale jest najszybsze miejsce, bo przedtem miało 80, 80, 70 któryś.
Dobra, znowu widzimy się w kolejnej gierce.
No, świetnie mi idzie, nie?
Cześć. Dobra, gdzie lecimy, Fasolka? Tym razem.
No to teraz...
Możemy do kominów polecieć. Dobra, to na kominy. Widzimy się, jak będziemy na kominach. Dobra, widzimy się, jak będziemy na kominach. Cześć. Dobra, Fasolka już przylatuje. Tu masz broń. Pod sobą. Pod sobą. O, tutaj, tutaj, tutaj. Zacznij rozwalać buto. No, dobrze, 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 dobrze. I teraz, czekaj, uderz w coś. W ten kamień. Dobra. Nie, poczekaj, w kamień uderz. I postaw schody, ale nie tutaj. Tak, żebyś mogła tu wejść. No, tutaj. Dawaj, podskocz. I perfekto, po prostu. Q teraz.
Q.
Dobra, i weź pompę. I kołowrotek.
Koło
I tu masz ziomka. Bo widzisz stópki? Te stópki oznaczają ziomka. Ale może on jest na dole też. Zeskocz. Ale nie musisz skakać. Możesz po prostu wejść. No dobrze. Dobry. I może to tą ścianą będzie, co? Przeładuj sobie R.
R.
Przeładowuję się. Dobra.
Tam ktoś coś mówi.
Nie podchodź do niego, bo on cię zacznie bić.
Gdzie jest jakaś fura?
<laughs> Fura jest tutaj.
<laughs> Nie wiesz, tę furę?
Dawaj,
No jak? Tam moje auto.
To jest ziomek chyba. Nie, nie. Tam jest ziomek. To nie jest ziomek. On cię zacznie atakować, uciekaj. Szybko, bo ty go zaatakowałaś. Wybił ci szybę.
A, ucieczka!
Zabij go! Uciekaj!
<laughs> Nie
Fasolka! Czekaj! On ci rozbił szybę.
Ej, bo mnie zaraz policja tutaj goni.
Jak się czujesz, że twoje auto nie ma szyby?
Nie ma szyby?
I cię goni policja. Albo NPC, jak to mówią gracze Fortnite.
Goni mnie policja?
To jest NPC, ale mów na to policja.
Dobra.
Masz prawo.
Nara. <laughs> Ja.
Strefa cię nie będzie za chwilę goniła. Burza. Musisz... Kliknij M, mapę.
Taka ja
I tutaj zaznacz sobie na paliwo. I znowu M.
Tam?
No. I leć. I jedziesz do strefy. Au, au. Dobra, widzimy się, jak będzie.
Łuk!
Łuk, dawaj, dawaj, bierz łuk. E, wysiadasz do. Musisz przytrzymać. Dobrze. Dawaj, bierz łuk. Strzały. Dawaj, wejdź do auta.
O, zielona jakaś burza.
Dawaj, uciekaj, szybko, szybko, szybko.
Gdzie? Tu?
Nie, tam, gdzie masz znacznik.
Dobra.
Dawaj, bo tam są typy za tobą. Nie wysiadaj z auta, dawaj, dawaj.
Nie wysiadam.
Dobra, widzimy się, jak będzie coś ciekawego, bo na razie po prostu jeździ autem.
<laughs> Ja tylko to umiem.
<laughs> Jakie drifty lecą. Ale drifty, ale drifty, ale drifty, jakaś piana. <laughs> Nie no, żartuję. Ale dobra, widzimy się wtedy, kiedy będzie coś ciekawego. Cześć. Dobra, przed chwilą była taka akcja, że tam na moście ona wjechała autem do tych schodów. I nie mogła przejść po I
No bo ja chciałam pojechać na skróty.
musiała zeskoczyć i przez to straciła 11 jakże cennych HP.
A paliwo jedzie.
Dawaj, strzel w to. Strzel w to paliwo.
Paliwo.
Ale łukiem, łukiem.
Ludzie, dobra, no.
Kołowrotek.
To?
Tak. Nie, paliwo.
Gdzie jest paliwo?
To. O. No, w to strzel. Nie, w to.
To?
W to.
To?
No. Ale jak przytrzymasz, przytrzymaj. I teraz i to jest celownik. I strzel w to. Strzel w to, traf to. Nie w to! W benzynę! O!
To?
Tak. Zniszcz to kilofem.
Ja mam.
Podejdź do tego, podejdź do tego.
Aaaa!
O, uciekaj! <laughs> Zabrałem się na wybuch.
O.
Oj.
39. miejsce. Ha, moje najlepsze.
Haha.
Naprawdę moje najlepsze miejsce.
Twoje najlepsze miejsce.
No.
No.
12 minut. Dobra, to już się chyba może zagrać.
Dobra, lecimy już do lobby. Dobra, to jest koniec tego filmiku. Mam nadzieję, że filmik wam się spodobał z oczywiście fasolką.
Mi się bardzo podobał. Szczególnie, że przegrywam za każdym razem, ale...
A jak ci się podobała gra w Fortnite?
<laughs>
Szczególnie, że wybuchłaś od benzyny.
Najbardziej mi się podobała jazda autem.
A, dobra.
<laughs>
Dobra, pamiętajcie, żeby wpadać na Fasolki kanał. Jej kanał to Fasolka. O, link dam w opisie tego filmu do kanału Fasolki.
Tak.
No i pamiętajcie, żeby zostawić subskrypcję, łapeczki w górę, 8 łapek w górę i kolejny filmik z naszą fasolką. Dobra, żegnamy się.
Wbijcie, to ja wam pokażę, jak się jeździ autem w Fortnite.
<laughs> Dobra, koniec filmu. Cześć!